Jak zacząć ten pokaz, żeby oddać to, co w duszy gra teraz? O tak powiem. Jakby sobie Państwo wyobrazili, że jak może wyglądać w raju, to właśnie, znaczy mnie się wydaje, że właśnie tak wygląda. To znaczy wszystkie tam aniołki są tak przepięknie uczesane, jak tam, co za kulisami Państwo mogą zobaczyć. I wszystkie są tak cudownie na biało ubrane, jak te aniołki, które są też tam za kulisami. To jest teraz najpiękniejsze, te 4 metry kwadratowe kulis to jest teraz najpiękniejsze miejsce we Włocławku. Tam jest średnia piękna o wiele większa niż w całej reszcie miasta. Tego to mogę Państwu zagwarantować. A to wszystko zasługa naszych gości, to wszystko zasługa Studia Fryzur i Urody Image. Ale o szczegółach opowiedzą Państwu dwie przeurocze młode damy, którzy o sztuce tworzenia dzieł wyjątkowych na naszych głowach wiedzą bardzo wiele. Paulina i Iwona, Iwona i Paulina. Witamy.
Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Każda para młoda chce wyglądać pięknie w dniu swojego ślubu. Styliści z Image otaczają wszystkie pary młode szczególną uwagą i rezerwują dla nich odpowiednio większą ilość czasu. Ślub planujemy z co najmniej rocznym wyprzedzeniem. Warto więc do listy przygotowań dodać wizytę u stylistów, którzy zajmą się włosami, zadbają o promienisty wygląd twarzy oraz o kondycję dłoni i paznokci państwa młodych. Eksperci z Image profesjonalnie podchodzą do zadań, jakie powierzyli im państwo młodzi. Chcą, aby ten dzień był niezwykły i dążą do tego, aby młodzi czuli się wyjątkowo.
W ciągu ostatnich lat zanotowaliśmy wśród naszych klientek tendencję powrotu klasycznej elegancji, pojawiającej się zarówno przy wyborze sukni, jak i rodzaju uczesania, makijażu oraz stylizacji paznokci, które wybierają na ten szczególny moment w ich życiu. Klasyczne wcale nie oznacza niemodne, a wręcz przeciwnie. Przyszłe panny młode chcą wyglądać wyjątkowo.
Propozycja stylistów Image na 2015 jest następująca. Eleganckie i proste upięcia stanowiące idealne uzupełnienie urody panny młodej oraz sukni. Nigdy na odwrót. Jak najwięcej naturalności i zwiewności na fryzurze, jak najmniej sztucznych ozdób i olbrzymich konstrukcji na włosach. Dobór fryzury i makijażu jest zawsze podyktowany wyborem sukni. Makijaż ślubny powinien podkreślać urodę oraz maskować wszelkie niedoskonałości. Ważne jest, aby współgrał z fryzurą.
Panom proponujemy strzyżenie klasyczne, jak i podążające za najnowszymi trendami w modzie. Nasi fryzjerzy specjalizujący się we fryzjerstwie męskim dobiorą fryzurę do typu urody pana młodego.
Razem z nami łatwiej będzie podjąć decyzję, jaka stylizacja będzie dla Was najodpowiedniejsza. Niekiedy całymi latami zapuszczamy włosy tylko na ten jeden dzień. W salonie Image wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom i oferujemy wypożyczenie pasm po to, aby przedłużyć bądź nawet zagęścić włosy naturalne.
Panna Młoda 2015 to kobieta vintage i glamour, ceniąca szyk, elegancję i prostotę, inspirowaną stylem retro. We fryzjerstwie ślubnym doceniona zostanie klasyka. Włączyło się. Doceniona zostanie klasyka. Królować będą proste upięcia, kucyki, koki gładko zaczesane lub pozostawione w lekkim nieładzie. Wszelkiego rodzaju warkocze i plecionki, a także włosy rozpuszczone.
Zapraszamy wszystkie przyszłe pary młode na darmową konsultację do naszego studia, w którym styliści oraz wizażyści służą pomocą.
Pamiętajcie, aby zarezerwować termin takiej wizyty odpowiednio wcześniej. Dzięki temu zmniejszycie stres, który zawsze towarzyszy tak niepowtarzalnemu wydarzeniu. Teraz zapraszamy Państwa na pokaz.
Fotografowanie wieży do... Jeszcze jak miała czarne włosy, to ostrość trochę na głowę.